To długa historia.
Świat Gothica, jakkolwiek interesujący by nie był, nie jest tak rozległy jak światy w innych uniwersach. Weźmy sobie na przykład serię The Elder Scrolls lub chociaż Wiedźmina. Oczywiście ciężko porównać rozmiar produkcji, gdyż Redzi i Bethesda to już ogromne korporacje zatrudniające setki albo tysiące osób, a Gothica 1 robiła niewielka grupka ludzi. To jednak nawet przy tworzeniu świata niewielkiego, świata dość ograniczonego i nieodkrytego do Pirania się za bardzo nie postarała. Na przestrzeni różnych części gry powstają błędy projektowe, jeśli chodzi o świat i historię. Często zdarza mi się powtarzać, że połowa fabuły serii to teorie fanów, które tutaj działają jak klej, aby ta często błędnie wyidealizowana konstrukcja się po prostu nie rozleciała. Dla przykładu, w komiksie o Gothicu nazwie Der Comic dostajemy informację, że Khorinis jest ogromną metropolią handlową. W intro do Gothica nie mamy nic o samej wyspie Khorinis. Wiemy tylko, że region się tak nazywa. Grając pierwszy raz w Gothica ma się obraz całego królestwa za tą barierą, a nie tylko wyspy Khorinis. W intro do Gothica możemy dowiedzieć się o królestwie Myrtany i o Varancie, choć w polskiej wersji językowej jest błąd, bo Rhobar jest wymawiany jako pan Verantu, choć w oryginale powinno być pan Berła Varantu. A sam Verant to później Varant, co spina się jakoś z tą trzecią odsłoną gry. Choć ksiąg w Gothicu 1 jest niewiele, to mamy okazję poznać losy i poczynania generała Lee, oczywiście w walce z Varantczykami. W książkach możemy wyczytać o wyspie Archolos, która została wykorzystana i zaimplementowana w kronikach Myrtany. W Gothicu 2 natomiast nasza wiedza geograficzna poszerza się o dwór Irdorath, miasto i tereny centralne w Khorinis. A sam dodatek Noc Kruka zabiera nas do Jarkendaru. Wiele było prób ułożenia trzech map występujących w Gothicu, tak aby miały jakąś spójną całość dla graczy. Bo jak wiadomo, aby coś zrozumieć, trzeba to zwizualizować. Dosyć wierną symulacją jest ułożenie Jarkendaru na północy wyspy, a Górniczej Doliny na południu. W centrum natomiast ułożenie miasta Khorinis i terenów do niego należących. To samo zdjęcie często lata gdzieś po grupkach na Facebooku. Jednak dużo osób zwraca uwagę na przybyłych z innych regionów wyspy najemników. Cała grupa Sylwia to najemnicy, którzy w górach na wyspie Khorinis walczyli z orkami. Mamy też informację od orka Urszaka, że część orków oblegających Górniczą Dolinę również z gór przybyła. Możemy wspomnieć o wielu łowcach orków, którzy pojawili się w późniejszych etapach gry. Oni najprawdopodobniej pochodzą z różnych, nieodkrytych części wyspy Khorinis.
Zanim przejdziemy do nieodkrytych krain, to trzeba chwycić się tematu orków. Kultura orkowa była rozwinięta najbardziej na południu i na północy wyspy. Spowodowane jest to gęstym zaludnieniem centralnej wyspy przez ludzi, bo tam w jaskini obok miasta można zobaczyć posąg orka, więc orkowie musieli tam być. Choć z biegiem czasu zostali wyparci na skraje wyspy. Orkowie jako stworzenia górskie i zamieszkujące wyspę od tysięcy lat, od długiego czasu prowadzą wojny z ludźmi. Pomimo wpływów królewskich na wyspie, to bardzo prawdopodobne, że pewna rdzenna grupa mieszkańców, którzy nie byli połączeni pod berłem Rhobara, przetrwała odizolowana w górach, niczym wilczy synowie w swoim zamku w kronikach Myrtany. Fizycznie w królestwie się znajdowali, ale nie czuli się w żaden sposób częścią tego królestwa. Mogli to również być banici lub poszukiwacze przygód, którzy wraz z biegiem lat tworzyli własne osady. Osady musiały być rozległe, mogły się też zmienić z czasem w miasta, skoro ludzi tam było stać na wynajem najemników. Przecież grupa Sylwia najemnikami była, a zajmowali się walką z orkami. A przecież nie wynajmuje się i nie opłaca się grupy ludzi dla smoczych jaj.
O cholera! Smocze jaja?
Jan, łowca smoków zajmujący się kowalstwem, mówi nam również, że dołączył do paru ludzi z gór, co zważając na jego zawód, jakim jest łowca orków, może nam dodawać przypuszczenia, że reszta łowców orków również pochodzi z tych samych regionów górzystych. Same nieodkryte na mapie niedostępne lokacje to dobry motyw do dodawania nowych osób wraz z biegiem fabuły. Tego w Gothicu 3 nie było, przez co kluczowe postacie nie mogły się pojawić znikąd. Za to w niemieckiej wersji Gothica 1 w drugim rozdziale pojawia się zespół In Extremo, który prezentuje na scenie w starym obozie utwór Hermann Lik. Nie przedstawiam tego w formie ciekawostki, no bo w sumie każdy już o tym wie. Natomiast absurd tego jest tutaj zabawny, bo In Extremo to zespół obwoźny w kolonii karnej. To ichniejsza Maryla Rodowicz, która po koncercie znowu jest mrożona i znika na lata. W każdym razie twórcy dają nam trzy lokacje do eksploracji bezpośrednio na samej wyspie. Ale przy tym jednocześnie dają nam do zrozumienia, że nie jest to cała wyspa. Że jest coś jeszcze. Zwłaszcza w Nocy Kruka pojawia się ten motyw, że wyspa nie może być aż tak malutka. Patrząc na to, że są jej nieodkryte fragmenty. Nie ma się też co dziwić, bo sam Jarkendar dostęp do morza ma tylko w jednym miejscu, na plaży piratów. Zresztą cała reszta otulona jest górami, więc takie zapomniane miejsce, gdzie dostać się można tylko na trzy sposoby, oczywiście portal, który jest dla nas jedyną drogą, istnieje również droga morska, którą przemieszczają się piraci, no i przypuszczalnie musi tam prowadzić jeszcze jeden szlak górski, no bo w zasadzie byłoby to logiczne, zważywszy na historię lokacji w wojnach Quarhodrona.
Najważniejszą rolą fandomu jest tu wyjaśnienie rzeczy, których twórcy nie wyjaśnili. Bo to my działamy w tym świecie, więc chcemy, aby on był stabilny, aby trzymał się kupy, a przy tym był rzetelny. Stąd dużo teorii i wyjaśnień. Gracze od czasu wydania Gothica 2 lubią spekulować nad różnymi dodatkowymi lokacjami. I bardzo podoba mi się ten pomysł. Koncept regionu Draki powstał nie przez moda, lecz przez papierowe sesje RPG. Ciężko się doszukać, kto zaczął. Na niemieckiej stronie World of Players uznaje się, że to niemiecki użytkownik o niku Gorna Drak, który zapoczątkował wątek Draki. Na Gothicpedii uznaje się za to nieokreślonego rosyjskiego użytkownika, więc opinie ekspertów są bardzo mocno podzielone. Tak czy inaczej koncept ten dopasowany jest do tego, co dzieje się w Gothicu 2. Wyjaśnia to pojawiające się znikąd postaci i umieszcza nową krainę na południu, aby pasowało to do słów, jakie bezimienny może wypowiedzieć do Vatrasa, kiedy to próbujemy okłamać Capa, że jesteśmy podróżnikami z dalekiego południa. Gracze, idąc tym tropem, zaczęli łączyć mapy w taki sposób, aby choć trochę pasowały do tego, co widzimy w grze, aby spójnie umieścić je na wyspie. Stąd mamy taką oto mapę, która pozwala nam sobie zwizualizować trzy lokacje połączone, ale to właśnie w obliczu mistycznego dalekiego południa Drakia, bądź zostając przy normatywnej nazwie Dalekie Południe, aż kusi się, aby dodać górzystą krainę pełną dzikich orków i awanturniczych najemników na południu. Wracając do słów Ur-Shaka, część orków przybyła z gór, a więc efektem potwierdzenia gracze mają pole do popisu, aby wysunąć teorię o dalekiej krainie. Zwłaszcza że górzysta kraina na wiele lat byłaby w takim układzie odizolowana od reszty wyspy, gdyż pomiędzy dalekim południem a terenami Khorinis byłaby magiczna bariera, która raz, że zamykała Górniczą Dolinę, to oddzielała dwa regiony od siebie. Dalej to podtrzymuję, że choć wątki dopasowujące wydarzenia z gry do fabuły są ciekawe, no i w sumie urocze, to piranie raczej nie miały celowego zabiegu, aby dodawać skryte tajemnice do gry. Teorie i przypuszczenia to podświadomy zabieg fandomu, aby uczynić ukochany świat fantasy tym bardziej rzetelnym, czytelnym i wiernym własnym oczekiwaniom.